Wisława Szymborska, kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć, tego nie robi się kot. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ścianę, ocierać między meblami. Nie niby tu niezmienione, a jednak pozamieniane. Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane. I wieczorami lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie rybę na talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna w swojej zwykłej porze się tu nie odbywa jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło, nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Więcej jest do zrobienia. Spać i czekać. Niech no on tylko wróci. Niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutku. Na bardzo obrażony łapa. Żadnych skoków.